Cześć, dzień dobry moi drodzy, witajcie w nowym filmie. Słuchajcie, znowu z kuchni, tutaj w takiej pozycji mało komfortowej. O, chyba się mój pies obudził, słuchajcie. Robię sobie jedzonko i dzisiaj postawiłam na jakby jajecznicę na toście. Słuchajcie, mam podsmażone dwa kawałki boczku wędzonego, bo on jest taki pyszniutki. I do tego na tą patelnię wrzuciłam 3 jajka i dodałam pomidorki koktajlowe. Na słoiku od pomidorków właśnie stoi kamera. Takie pokrojone, tak żeby po prostu było lepsze. I teraz tak, mam chlebek, słuchajcie, właśnie wyskoczył z tostera. To jest najlepszy chlebek, jaki taki sklepowy można chyba kupić. Nie no, generalnie są lepsze i gorsze chleby, ten jest jednym z naprawdę najlepszych, taki na zakwasie. Tesco, White Sourdough, słuchajcie, jest po prostu pyszny, jak kupicie taki świeży, to normalnie pachnie takim chlebusiem. Wrzuciłam go do tostera, bo chciałam, żeby był delikatnie chrupiący i taki cieplutki właśnie. Zgasło światełko. Chyba je zapalę. I teraz tak, w idealnym świecie na tym toście byłoby awokado. Ale w moim nieidealnym świecie zabrakło awokado, także no niestety. Ale teraz na to wrzucę właśnie tą jajecznicę z pomidorkiem. O. To nie musi być idealnie, bo to będę jadła nożem i widelcem. O tak. Hop. Z awokado byłoby po prostu perfekcyjne. Taki właśnie tost na ciepło. Do tego ta pasta. Na to, słuchajcie, właśnie te plasterki boczku. O, troszkę zrobiłam bałagan, ale to jest takie dobre. I na to, w idealnym świecie, dodałabym, ja bardzo lubię, słuchajcie, trochę ostrego sosu. To jest akurat Red Hot, ale najlepszy to jest Cholula. Ale mi się skończył, muszę właśnie dokupić. Także o, proszę bardzo. I taki mój obiad. Znaczy takie posiłek, no po prostu.
O, naprawdę super. Z awokado byłoby idealne, ale tak też jest dobre. Ten pomidorek troszkę urozmaici. Pycha. Popijam tą herbatkę, słuchajcie, co wczoraj kupiłam, drugą już. Próbuję teraz, czekajcie, która to jest? Ten zimowy sekret to wczoraj piliśmy, a dzisiaj piłam tą z imbirem, pomarańczą i pigwą. I też jest dobra, naprawdę. Tylko tak dużo wody nie trzeba lać, to wtedy będzie bardziej czuć smak. Także na taki kubek duży to się troszeczkę rozmywa. Ale słuchajcie, wychodzi na to, że jedziemy dzisiaj znowu. Może coś ładnego zobaczyć? Zupełnie niespodziewanie. Bo wczoraj się okazało, że moja siostra cioteczna jest w Londynie. No i jadę się właśnie z nimi spotkać. Także no, taki jest plan, fajnie w sumie, bo nie planowałam, żeby dzisiaj tam jechać, ale może przy okazji przegrałam walkę z samą sobą. Przegrałam walkę. Niestety, bo chyba jednak chciałabym kupić sobie buty UGG. <laughs> Tak bardzo nie chciałam, ale jednak stwierdzam, że jak byłam gdzieś ostatnio, to je widziałam, takie te mikro, takie małe. No i ostatnio jak byłam na paznokciach, to właśnie koleżanka mi powiedziała, że to są jej ulubione buty. A wydaje mi się, że mamy taki bardzo podobny gust. I ona mówi, że słuchaj, mówi, tylko jeżeli je dorwiesz, mówi, bo online to ich nie ma. Ale jeżeli je gdzieś znajdziesz, to bierz. No i taka prawda, oczywiście online ich nie ma, ale widziałam je w Selfridges parę dni temu. Ale odeszłam i od tamtej pory spać nie mogę. <laughs> Oczywiście wiecie, to żarty, nie? Ale słuchajcie, no zobaczymy. Moja najkochańsza morda. Ale czy on nie wygląda jak z boys bandu? Powiedzcie mi, te blond włoski po prostu i ta fryzura taka zarośnięta, to przeze mnie, bo ja mu trochę źle wycięłam przed poprzednim strzyżeniem i one potem już nie miały mu jak poprawić. I o ten dzyndzelek to mu tak nachodzi na oczy. On był kąpany 2 dni temu i tak wygląda, proszę. Jak mu odsuwam grzywkę do góry, do tyłu, to i tak po 5 sekundach wraca. Ale on wygląda, my się śmiejemy, że wygląda jak taki z boys bandu przez to właśnie, że taki utleniany blondynek, tak? Ty? Backstreet Boys, hm? Bartek Wrona z Just Five, o! Bartek miał chyba takie rozjaśnione włosy, nie? Morisław, czyja to łapa? Hm? Kto jest takim przystojniakiem? Czy ty się przytulasz do mnie? Ohoho, i chyba oczka mrużysz, nie? No tak, także za 2 dni idzie do fryzjera, także ta grzywka będzie znowu piękna i tylko fluffy, śliczna. A teraz jest takim boys bandziakiem. Przystojniak. Tak?
Chinatown. W takim miejscu się umówiłyśmy. Umówiliśmy w sumie. Niestety Jurek będzie dopiero później. Ale zobaczcie, nie jest takie przeludnione. <laughs> Teraz, bo podobno w weekend to było ciężko. Tak wygląda, proszę. Wszędzie baloniki, to jest chińska dzielnica, słuchajcie. To jest chyba taka główna uliczka. O, to jest mnóstwo knajpek. Z takimi pieczonymi kaczkami <laughs> w witrynach. To teraz trochę światełek. Zobaczcie, jak pięknie wygląda Sloane Square. Pięknie. Idę na minutkę tu. Zobaczyć te agi. O nie, ale tutaj... Myślałam, że to będzie coś na środku. W sensie tutaj czasami są jakieś stragany, jakieś kafejki, <clears throat> a teraz nie ma nic. <clears throat> Ale to nic, są śnieżynki. Nie wygląda cute. Jestem już po spotkaniu. Powiem, że było bardzo, bardzo, bardzo miło. Bardzo się cieszę. O, właśnie tutaj chciałam iść. Ale zbiłam sobie ekran w aparacie. Taka jestem mądra. To wam chcę nagrać i chcę tutaj pójść z tyłu. Na moment. No, także tutaj zobaczcie. Tutaj są świąteczne ozdoby. Jest ostrość, jest ostrość. Proszę. To jest takie bardzo znane miejsce. Co to jest na tym? Jakiś materiał? Ojejku, kaciuchy. Oj, ostrokrzew. Oj, też im tak zmarniał, jak ten mój. <laughs> Jak to jest ładnie. Chyba ja nagrywam te panie, a te panie nagrywają mnie. Całkiem ładne. Ale w zeszłym roku było chyba ładniejsze. Balerinki.
Christmas lights are all around. I can see them now. It's like they spell your name. It's insane. Now we're back here once again. Holidays and cheer. But now I got my eye set on you. I'm not gonna play it safe. It's going down on Christmas Day. 'Cause I've been trying to tell you in every way. Yeah, I've been trying to show you, but somehow felt I wanna have someone to hold. Walking through the falling snow. Oh, oh. I've been trying to tell you in every way, but now I'll get it done. I'm not gonna wait and right around the mistletoe. I'm gonna let my feelings show. Oh, oh. Always got you on my mind, but I know this time you're on top of my list. Only wish. And as we decorate the tree, only you and me. I'll be making plans, make you understand. I'm not gonna play it safe. It's going down on Christmas Day. 'Cause I've been trying to tell you in every way. Yeah, I've been trying to show you, but somehow felt I wanna have someone to hold. Walking through the falling snow. Oh, oh. I've been trying to tell you in every way, but now I'll get it done. I'm not gonna wait and right around the mistletoe. I'm gonna let my feelings show. Oh, oh. I've been waiting for so long For you. But now I got it planned. I know just what to do. 'Cause I've been trying to tell you in every way. Yeah, I've been trying to show you, but somehow felt I wanna have someone to hold. Walking through the falling snow. Oh, oh. I've been trying to tell you in every way, but now I get it done. I'm not gonna wait and right around the mistletoe. I'm gonna let my feelings show. Oh, oh. I've been trying to tell you. Wanna have someone to hold. Walking through the falling snow.
Dotarłam i dzisiaj jestem, nie mam ostrości.
<laughs> Wreszcie. Po 2 godzinach. Z logistyki masz dzisiaj pałę.
Dzisiaj mam pałę z logistyki. Nie wyszło mi. Chciałam pojechać po spotkaniu z nimi na chwilkę, bo to pokazywało tam 7 minut na Chelsea. Bo chciałam
I wszystko jasne, dlaczego tak się wszystko...
zobaczyć, czy mają buty UGG tam w tym sklepie dużym.
A mówiłem ci, jedź na stację, jedź do domu, będziesz szybciej ty niż ja.
Ale tak, uważaj, bo on ma drzwi otwarte. Ale ja stwierdziłam, że ja wolę wracać z tobą niż...
Bez sensu. I straciłaś mi godzinę, a sobie dwie. <laughs> Przez to.
Na szczęście kupiłeś mi sushi takie małe, właśnie
Takie teskowe, malutkie, takie na przekąskę.
zjadłam. Mam jeszcze wrapa. No i co się stało? Stało się to, że potem musiałam się przesiadać. Jak wbiegłam... Nie, wysiadłam z jednego metra, chciałam wejść w drugie, które stało po drugiej stronie od razu, nawet nie musiałam nigdzie biec dookoła. Zerknęłam okiem, że na dobrą stację jedzie, w sensie tą końcową. Ale w międzyczasie jeszcze miało rozgałęzienie. No i tak wychodziło mi, że to jest to, które mi trzeba. No oczywiście, okazało się, że to nie było to. Więc pojechało nie tu, tylko tu. Kolejna stacja była wyłączona z użytku, zamknięta, więc dwie stacje. W międzyczasie jeszcze stanęło. Wie czemu?
No bo mówić, że na Alpertonie coś się dzieje.
Nie, tak widziałam nawet. Tam się coś działo w Lidlu, bo była policja.
Tak. No.
I musiałam wrócić. Ta druga stacja już nie była zamknięta, ale no tak czy siak musiałam dwie stacje. Więc generalnie no dzisiaj się nie popisałam bystrością w metrze, ale jestem z dużym opóźnieniem, jestem zła na siebie, ale nic nie poradzę, muszę się uspokoić.
Ja to wyluzowałem, czekałem na ciebie tylko godzinę na stacji, także wiesz.
O, jakieś światło.
Ale to śmieci z samochodu wszystkie wyrzuciłem.
Ojejku. Ale za to widzisz, warto było, tak? Pojechać. Spotkałam, pogadałam.
No ja nie wiem, czy warto było, no.
Mam nadzieję, że ich nie tak.
Ja już dawno bym w domu, gdyby nie ty, ale spoko.
Dobra, cicho. Mam teraz <laughs> takiego wrapa i czerwone światło. Także jedziemy do domu. Odezwiemy się z domu, pożegnamy się już z domu. Wczoraj pierwszy raz słyszeliśmy, chyba pierwszy raz, jak kot miauczy przez sen. Pamiętasz to?
Po cichutko, no pewnie, że tak. No.
Siedzimy wieczorem i nagle tak, co to jest? Co to jest? Taki, wiecie, dosłownie takie, nie wiem, tak jakby się na przykład kot gdzieś schował, wiecie, albo gdzieś by, nie wiem, no gdzieś by się zamknął w czymś. I tak mówię, może ona się gdzieś zatrzasnęła w czymś, nie? A ona cały czas spała na tym fotelu, bo wam nawet nagrywałam to. I coś takiej się przyśniło, że tak 3 razy zamiauczała, jakby była gdzieś właśnie zamknięta w jakiejś szafie i już by się, wiecie, już by chciała wyjść. <laughs> Także się śmialiśmy z tego. A tutaj mój mały Justin z boys bandu.
Falafel.
Ty chyba idziesz na szpacer, co?
To jest falafel.
Czemu falafel?
No tak go nazwałem ostatnio. No spójrz, wygląda jak falafel. A wiesz co, a jak go nazwaliśmy ostatnio?
Jego? On to miał już termofor?
Termofor. Tak, nie wiem, przecież sobie gubi ten wiatr, on jest taki okrąglutki z taką szyjką i wygląda jak to pokażemy wam kiedyś.
Termofor. A, tak, Boże! Tak, termofor, no. Termofor, albo czekaj, co jeszcze innego? Pierdzisław go na pewno też nazywaliśmy.
No, Pierdzisław.
Przez bardzo długi czas był nazywany. To nie my wymyśliliśmy, tylko sąsiad to kiedyś wymyślił. Pierdzisław. No nie, no Morisław to wiesz, Morisław to zdrobnienie.
Morisław też oczywiście.
Takie tak buzi, drugi, słodziak. Czupiradło, rakun. Przecież kiedyś, no różne naprawdę, tyle tych przezwisk, ale to takie wszystko czupiradło, to gdzieś teraz mi jakoś tak wpadło.
Czupiradło. Nie, to żeśmy jak nazywał, jak on był taki ten. Jak miał taką grzywkę zawsze.
No, że to taki król lew, no generalnie, jak on ma tą taką grzywkę dłuższą.
Nazywaliśmy go Boris Johnson przez jakiś czas, jak miał tak.
Boris Johnson, tak. Albo Morris Johnson po prostu też. No mnóstwo tych przezwisk było, tak? Fuj, opluł mnie chyba.
No cały czas coś. Jak to zrobimy, o, możemy sobie przypomnieć, bo możemy zapisać to wszystko na listę i wam kiedyś to wyczytać.
Te wszystkie...
Ale to będzie tego trochę.
Ale nie wiem, czy my to nawet byśmy, wiesz, teraz czy my to pamiętamy.
Nie przypomniemy sobie z czasem. Tylko wiesz co, trzeba zapisywać to po prostu, za każdym razem kiedyś coś przypomni i wtedy dopisać do listy.
No, ale jakoś taką mamy lekkość w wymyślaniu takich...
Bo jest, to ty masz.
Ja mam tak, no. Ja mam takie słowotwórstwo.
Słowotwórstwo niezłe, no.
To prawda. Czemu ty jęczysz? Dostałeś cimkina. Z okazji naszego powrotu ty dostałeś cimkina.
A jak ktoś chce na przykład otworzyć firmę, szuka nazwy, to napisze do Kasi private message z jakimś profilem, jaki sobie wyobrażacie, że ta firma ma być, i Kasia wam wymyśli nazwę.
No. Jakieś takie dziwne.
<laughs>
No, mam takie naprawdę jakieś tworzenie nowych słów. <laughs> Przypominają mi się teraz różne dziwne, ale nie chcę ich zdradzać. <laughs>
No.
No. Także ty idziesz z psem. Czy ty jesteś głodny?
Nie.
Czy ty jesteś głodzien?
Ja nie.
A na przykład... A nie chcesz na przykład...
I nie chcę już rzecz rano.
A na przykład tosta nie chcesz?
O, a nie mam chleba tostowego.
No nie mamy chleba tostowego.
No to nie ma tosta. Dzięki.
Ale takim zwykłym mogłabym ci zrobić. Nie?
Nie, no gdzie jest to ze zwykłym chlebem? No przestań.
Jest w ogóle ten? O, może teraz chyba się zgubiło. Ja mam dzisiaj w ogóle, nie oglądałam żadnych vlogmasów. Muszę to nadrobić. Aż mi się dzisiaj w ogóle zegarek...
No na pewno, to naładuj sobie komórkę. Albo na górę sobie iść do drugiego telewizora.
Komórkę mam naładowaną, bo ten telefon ma bardzo dobrą baterię, także...
Ma, no to prawda.
Także... Patrz, po całym dniu... No nie, bo jeszcze wcześniej podładowywałam. Ja chyba tracę ostrość, co?
No wcześniej i się zgubiłaś w metrze.
I się zgubiłam metrze.
<laughs> A wczoraj, nie tak jak wczoraj opowiadali, że to wszystko jest tak dobrze oznakowane. Przedwczoraj widzisz, my jechali, mówiliśmy im, że jest wszystko tak dobrze oznakowane i tak dalej, i tak dalej.
Tak.
No i cię Kasia zgubiła.
Wytnę to. <laughs> Wytnę.
Nie, bo ty się pospieszyłaś po prostu, bo wiesz, tyle no.
Pospieszyłam się, no bo wysiadłam z jednego metra, zobaczyłam, że po drugiej stronie, wiecie, 3 metry dalej już stoi drugie, zobaczyłam, że jedzie na Uxbridge, pomyślałam sobie, tak, to to.
No.
Ale jadąc na Uxbridge, ona ma, wiesz, rozgałęzienie. Tu i tu. A ja chciałam tu, a to mnie zabrało tu, ale tak jakby... O, no to cała ta, no jak ktoś...
Nie, to wszystko jest naprawdę dobrze oznaczone, tylko trzeba być troszkę uważnym po prostu.
Jest dobrze.
I można to zrobić szybko, ale trzeba po prostu być uważnym.
Nie, ale trzeba mieć chwilę czasami na zastanowienie się, na znalezienie.
Tak, no to tak, bo to o chodzi, no.
A wiesz, jak widzisz, że stoi, to się spieszysz.
To się spieszy, że z automatu leci, mówię, dobra, pojadę. <laughs>
Tak, no i niestety tak mi wyszło, nie? Że ono nie jechało na ten Uxbridge. No i aż mi w brzuchu zaburczało, nie wiem, czy to było słychać.
O.
Także dobra, moi drodzy, kończymy już dzisiaj do wywody. Widzimy się z wami w następnym Greatmasie. Pa, pa.